Cześć ciekawscy! Niezależnie od tego, czy ktoś nadal jest częścią rodziny Kardashian Jenner, czy los sprawił, że się od niej oddalił, w kwestii zainteresowania mediów niewiele się zmienia. Fakt bycia blisko tego słynnego klanu jest czymś, co wpływa na całe późniejsze życie. Okres kwarantanny zaskakuje nas wszystkich nowymi powrotami i zerwaniami. Jednak podczas gdy Khloe wydaje się, że wybaczyła Tristanowi Thompsonowi, fani Kourtney nie mają co liczyć na ponowne zejście się byłych zakochanych. Chociaż ostatnie miesiące mogły dawać im nadzieję. Scott Disick, ojciec jej dzieci, ma nową dziewczynę, choć jakiś czas temu zakończył się jego związek z Sofią Richie. Kim jest jego nowa dama? Dlaczego ich znajomość wzbudza kontrowersje? Co o tym wszystkim myśli Kourtney? Zostańcie z nami do końca, bo mamy sporo ciekawych informacji. Ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, bo nowe odcinki publikujemy dla Was każdego dnia. Zacznijmy od krótkiego przypomnienia o końcu miłości między Scottem Disickiem i Sofią Richie. Ostatni raz widziano ich razem w maju tego roku i jak możecie się domyślać, od tamtej pory plotki wcale nie ustały. Mówiono, że przyczyną końca ich historii była spora różnica wieku, inne priorytety oraz odmienny styl życia. 37-letni Scott dużo czasu poświęcał trójce swoich dzieci, 10-letniemu Masonowi, 8-letniej Penelope i 5-letniemu Reignowi, a także skupiał się na swoim biznesie, podczas gdy 22-letnia Sofia próbowała dowiedzieć się, co jeszcze może robić w swoim życiu. Biorąc pod uwagę powyższe, byli po prostu w różnych momentach swojego życia, więc postanowili zakończyć swoją relację. Oczywiście to nie pierwszy raz, kiedy krążyły plotki o rozpadzie ich związku. Tego rodzaju rewelacje towarzyszyły im praktycznie od samego początku, gdy tylko zaczęli się spotykać. I rzekomo już wcześniej raz zerwali, a według E! News stało się to po tym, jak Scott zdradził ją na sekretnej imprezie Kanye Westa. Jej przyjaciele twierdzili, że Sofia nie może znieść tego, że została oszukana i że jest w toksycznym związku. Ale wydaje się, że wtedy mogły to być tylko i wyłącznie plotki. Kilka innych źródeł bliskich parze stanowczo twierdziło, że choć Sofia była jeszcze nastolatką, kiedy zaczęli się spotykać, miała bardzo pozytywny wpływ na starszego od siebie o 15 lat mężczyznę. Chociaż Scott lubił imprezować i bawić się, stał się znacznie spokojniejszy, gdy w jego życiu pojawiła się Richie. Jak zapewne wiecie, miał sporo problemów związanych z uzależnieniami, o których dziś nie będziemy się tu rozgadywać. Z powodu rzeczy, z którymi sobie nie radził, Disick szukający pomocy zarejestrował się w All Points North Lodge, luksusowym centrum rehabilitacyjnym w stanie Colorado. Po jakimś czasie dowiedział się jednak, że jego prywatność została naruszona. W sieci pojawiło się bowiem jego zdjęcie zrobione przez osobę z placówki, dlatego przestał korzystać z oferowanej tam pomocy. Ale o problemach Scotta mówiliśmy niejednokrotnie, więc nie będziemy się powtarzać. Jeśli jednak chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat, zachęcamy Was do przejrzenia naszej playlisty poświęconej rodzinie Kardashian Jenner. A wracając do relacji między Scottem a Sofią, było trochę kontrowersji. Wiadomo, że na początku ich związku ktoś był tej parze bardzo przeciwny. Mianowicie jej ojciec, muzyk Lionel Richie, który w jednym z wywiadów powiedział, że wcale nie jest szczęśliwy z tego powodu, że jego córka spotyka się ze Scottem. Myślicie, że teraz, gdy rozstali się na dobre, Richie odetchnął z ulgą?
Po zakończeniu związku 37-latek większość swojego czasu spędzał z trójką swoich pociech, które, jak wszyscy dobrze wiecie, są owocem związku z Kourtney Kardashian, z którą był prawie 10 lat. Byli partnerzy już dawno zażegnali swoje największe spory dla dobra dzieci i żyją w przyjaznych stosunkach. A ogromna ilość spędzanego czasu wywołała spekulacje mówiące o ich ponownym zejściu się. Powodem do tego typu rozważań był fakt, że wybrali się razem na kilka wycieczek, wypoczywali razem i wymieniali kilka pełnych uczuć postów oraz zdjęć w mediach społecznościowych. A to zostało odebrane jako zaloty. Cóż, śmiało rzec można, że zachowywali się jak szczęśliwa para, idealna rodzina. Ich relacja została odebrana jako flirt, a to, co widzieli fani, przekładali z nadzieją na ich życie prywatne. To wszystko sprawiło, że wiele osób uznało, iż ich pojednanie bardzo poważnie jest na horyzoncie. Jakiś czas temu Kourtney opublikowała zdjęcie, na którym miała na sobie jedną z koszul Scotta, nazywając ją uroczą koszulą. I nie był to jedyny taki przypadek. Później zamieściła co najmniej jeszcze jeden instagramowy wpis ubrana w część jego garderoby. A to wszystko wraz z komentarzami do zdjęć doprowadziło fanów do szaleństwa w oczekiwaniu na wybuch dawnej miłości. Jednak bliskie im źródła szybko odrzuciły plotki, mówiąc mediom, że to tylko czyste spekulacje i że powinni szukać sensacji gdzie indziej, ponieważ w relacji Kourtney i Scotta nie ma nic nowego do ogłaszania. I cóż, tym razem ktoś, kto kryje się za powiedzeniem źródło bliskie parze, miał rację, ponieważ już wiemy, że tych dwoje nie zamierza ponownie wchodzić w związek. Są ze sobą blisko, ponieważ ze względu na dzieci nadal są rodziną i przyjaciółmi. A Scott Disick po rozstaniu z Sofią postanowił nie tylko spędzać czas z pociechami ich mamą, ale także nie próżnował w kwestiach damsko-męskich. W październiku został zauważony na randce z inną panią podczas romantycznego wypadu do restauracji w Malibu, gdzie towarzyszyła mu modelka Bella Banos. I zgodnie z Page Six ten fakt wystarczył Sofii do podjęcia ostatecznych decyzji. Jakich? Zdecydowała, że nie chce już patrzeć na byłego i przestała obserwować go na Instagramie. Ale, Scott i tak ma nowy obiekt westchnień. Podobno kobietą, do której szybciej zabiło mu serce, jest Amelia Hamlin. Wszystkie te plotki o romansie są wciąż całkiem świeże, ponieważ zaczęły krążyć i wzbudzać zainteresowanie niedawno, w dniu 25. urodzin Kendall Jenner. Chociaż przybyli tym samym pojazdem, przyjechali osobno. Nikt nie wie, co się wydarzyło na tej imprezie, chociaż najnowsze zdjęcia obojga przytulających się na plaży mogą rzucać trochę światła na to, co się między nimi dzieje. Kim dokładnie jest Amelia Hamlin? Już wam mówimy. Ta dziewczyna pochodzi z dość znanej rodziny, a jej mama rzekomo jest koleżanką Kris Jenner. Są więc szanse, że miałaby mnóstwo okazji na spotkanie Scotta Disicka. Widziano ich razem na plaży, gdy on obejmował ją ramieniem. Młoda modelka miała na sobie tylko bikini. Cóż, biorąc pod uwagę jej zawód, prawdopodobnie nie miała problemu z pochwaleniem się swoim ciałem. A jej rodzice, Harry Hamlin i Lisa Rinna, są znani w świecie telewizji. Poczynania jej matki mogliście widzieć w programie Żony Beverly Hills, zaś jej ojca, aktora i producenta filmowego możecie znać m.in. z roli w serialu Mad Men. Amelia ma 22-letnią siostrę Delilah, która również jest modelką. Nowa wybranka Scotta, która niedawno była znana tylko jako początkująca modelka, jest jednak bardzo dobrze oswojona z błyskiem fleszy, ściankami i oczywiście uwagą mediów. Ale jest coś, co jest dość kontrowersyjne w ich nowym związku. Już się domyślacie? Tak, chodzi o różnicę wieku. Hamlin jest jeszcze młodsza od jego poprzedniej partnerki, Sofii Richie, i ma zaledwie 19 lat. Szybko więc licząc, Scott jest o 18 lat starszy od niej.
Ale cóż, Disick oprócz tego, że lubi młodsze od siebie damy, pokazał na przykładzie poprzedniego związku, że nie są to całkowicie przelotne znajomości. Więc może rodzice Amelii nie mają się czego obawiać? Jak myślicie? 19-latka pojawiła się już na wybiegach marek modowych, takich jak The Blondes i Denis Basso, a ponadto była również modelką słynnej linii Skims Kim Kardashian. Ważnym faktem jest również to, że współpracowała ze swoją siostrą przy tworzeniu własnej linii modowej. A teraz robi kolejny krok w kierunku sławy, bowiem podpisała kontrakt z Women 360 Management New York. Jest jasne, że tak młodziutka, rodowita mieszkanka Los Angeles z wpływowymi rodzicami ma przed sobą świetlaną przyszłość. Już zapewne zarabia całkiem zadowalające pieniądze. Chociaż w tej chwili jej wartość netto nie jest informacją publiczną, to biorąc pod uwagę majątek jej rodziców i jej własną karierę, szacuje się, że kwota na koncie Amelii może wynosić od 100 tysięcy do miliona dolarów. Dziewczyna ma ponad 700 tysięcy obserwujących na Instagramie. Wydaje się, że platforma do udostępniania zdjęć jest jedną z jej ulubionych, podobnie jak wielu gwiazd, ponieważ bardzo chętnie dzieli się tam swoją codziennością. Co jeszcze możemy Wam o niej powiedzieć? Młoda gwiazda już padła ofiarą skalpela. I najwyraźniej nie dlatego, że postanowiła coś sobie poprawić. Podczas odcinka podcastu Skinny Confidential, Him and Her, Hamlin szczegółowo opowiedziała o swoich przykrych doświadczeniach zdrowotnych. Gdy miała 16 lat, postanowiła umieścić kolczyki w innym miejscu niż uszy. Coś jednak poszło nie tak, a infekcja skóry spowodowana przebiciem doprowadziła do konieczności przeprowadzenia zabiegu chirurgicznego. Zakażenie dotyczyło jednej z jej piersi. Amelia opowiedziała, że miała bakterię, która żyła w jej organizmie, a przez świeżą, otwartą ranę zrobiła się naprawdę paskudnie. Wyznała, że konieczna była pomoc lekarza i korekta piersi. Tymczasem, biorąc pod uwagę fakt, że dziewczyna jest o blisko 20 lat młodsza od Scotta, zastanawialiście się, co o jej nowej relacji myślą rodzice? Według E! News oboje mają nadzieję, że jej związek to tylko chwilowa faza. Czy Disick stara się zrobić wrażenie na rodzicach młodej modelki? Cóż, wielokrotnie dawał do zrozumienia, że jego priorytetem jest trójka dzieci oraz jego obecność w ich życiu, jak i zaangażowanie w ich wychowanie wspólnie z Kourtney. Więc ciężko na ten moment stwierdzić, czy w ogóle zamierza przypodobać się mamie i tacie dziewiętnastolatki. Z drugiej strony, chociaż na fotografiach ich relacja może wydawać się romantyczna i poważna, to dla nich sytuacja jest jak na razie nieformalna. Według źródeł zbliżonych do 37-latka, on dobrze się bawi, spotyka się z Amelią i po prostu cieszy się z jej towarzystwa. Podobno spędzają razem dużo czasu, lubią się, ale to nic poważnego. Bądźmy jednak szczerzy, spora część związków tak właśnie się zaczyna, od spędzania wspólnego czasu i sympatii. Myślicie więc, że ich znajomość się rozwinie? Wspominając o problemach Scotta, który ma słabość do imprez i picia, ostatnio w tej kwestii był stabilny, a ten fakt pomógł mu w zdobyciu jeszcze lepszych relacji z mamą swoich dzieci, która ma nadzieję, że dobra kondycja Scotta zostanie już z nim na zawsze. No właśnie, a skoro o Kourtney mowa, to co Kardashian myśli o nowej damie ojca jej dzieci? Cóż, według relacji źródeł TMZ, Kourt nie ma z tym problemu, ponieważ randki Scotta nie mają wpływu na jego poczucie rodzicielstwa. Nadal jest bardzo blisko swoich pociech i pomaga jej w obowiązkach wychowawczych. Powiedzcie ciekawscy, co sądzicie o początkach nowego związku Scotta Disicka z młodą modelką. Czy według Was tylko dobrze się bawi, czy uważacie, że może mieć poważniejsze plany, aby się ustatkować? A może ten bieg wydarzeń Was nie zadowala, bo mieliście nadzieję, że on i Kourtney wrócą do siebie? Jak w ogóle podobają się Wam ich relacje? Dajcie znać w komentarzach, bo my jak zawsze czekamy na Wasze opinie. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się Wam ten odcinek, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!